Do treningu oporowego możemy wykorzystać różne przedmioty codziennego użytku, na przykład krzesła. Taki trening chcemy Wam dzisiaj zaproponować. On będzie również poprawiał koordynację ruchów, czyli wpływał na to, że nasza równowaga będzie dużo lepsza i będzie nam łatwiej w codziennym życiu, na przykład odwrócić się gdzieś szybko, podnieść coś z podłogi, położyć na wysoką półkę. Także on nie jest tylko dla osób starszych, żeby zabezpieczać te osoby przed upadkami, ale dla młodszych również. Zapraszamy.
Zapraszamy Was na trening wzmacniający z wykorzystaniem krzesła. Tą serię możecie wykonać jeden raz, dwa razy, trzy razy. Decyzja należy do Was. Zaczynamy.
Rozgrzewka, czas start. Maszerujemy, maszerujemy. Otwórzcie klatkę piersiową, barki w dół, wyciągamy się w górę, od razu prawidłowa postawa i maszerujemy szeroko. Tak jest, szeroko. Odrywamy stopy, to ma być energiczny marsz, mamy się wszyscy porządnie rozgrzać. I wąsko, wąsko maszerujemy. Aha, i szeroko, szeroko, szeroko. Tak jest. I na zmianę, raz wąsko, raz szeroko. Tak, poczekam na ciebie. Hop. O, i możesz zejść troszeczkę niżej. Aha, już wzmacniamy nogi. W rozgrzewce też możemy troszeczkę zaczynać się wzmacniać.
Będzie się działo.
Będzie się działo, tak? Jest jeszcze cztery razy. Cztery razy. Trzy razy. Jeszcze. Dwa razy. Jeszcze raz. Zatrzymaj i wspięcia na palce. W górę i w dół. W górę i w dół. W górę. I dodajemy otwarcie prawe ramię i lewe. Aha, jeszcze. Otwierasz. Otwierasz. Cztery razy. Trzy razy. Dwa razy. Maszerujemy, Gosia, jeszcze raz. Lewą nogą maszerujemy.
Aha.
Wąsko, szeroko, żeby było symetrycznie. Uwaga. Szeroko i wąsko. Nisko, nisko, hop. W dół, w dół i w górę. W dół, w dół i w górę. Tak, już robiłyśmy przysiad z akcentem na jedną nogę, to żeby było symetrycznie, robimy z akcentem na drugą. Cztery razy. Trzy razy. Jeszcze dwa razy. Jeszcze jeden raz. Zatrzymaj i wspięcia na palce. W górę, w górę, w górę. I od lewego ramienia otwórz. Otwórz. A, jeszcze chwila. Otwórz. Klatkę piersiową. Jeszcze chwila. Wyciągnij się. Cztery razy. Trzy. Jeszcze dwa. I proponuję przysiady raz na prawą, raz na lewą. Prawa pomalutku i lewa.
Skoro proponujesz.
Stopy delikatnie na zewnątrz, biodra do tyłu i pamiętajcie, ciężar ciała po środku, równo obciążasz obie stopy. Nie przenosimy ciężaru ciała, kolana nie idą do środka. I w dół, jeszcze w dół i w górę, w dół. Cztery razy, cztery razy, jeszcze trzy, jeszcze dwa i zaczynamy wzmacnianie. Gosiu!
Odwracamy się bokiem i zaczynamy wypychać nogę do tyłu. Stoimy na ugiętej nodze. Otwórzcie klatkę, wyciągnijcie boki ciała. Kontrola, brzuch. I zaczynamy jeszcze pracować ramieniem. Wyciągamy, wydłużamy.
No i tu w zależności możesz do wysokości barku, ale możesz również wyciągnąć, wydłużyć, ale kontroluj brzuch, kontroluj odcinek lędźwiowy kręgosłupa. On ma się nie wyginać, tak? Bo wtedy troszeczkę mogą nas zacząć boleć plecy, a tego nie chcemy.
Dołączyłam Asiu już wciśnięcie dłoni powyżej stawu kolanowego. Jeszcze chwila. Jeszcze dwa powtórzenia. I jeszcze jeden. Tak jest. Przechodzimy do podporu. Albo wysoki podpór, albo kładziemy przed ramiona. Przenieście ciężar ciała do przodu. Barki ustawcie nad łokciami. I podciągamy teraz. Raz prawe, raz lewe kolano. Pamiętajcie, jak ważna jest teraz kontrola brzucha. Zamykamy. Zamykamy. Pracujemy. Cały czas. Raz jedna, raz druga noga. Oddychajcie.
A ja coś dodam. Ja bym dodała jeszcze rotację.
Dobrze.
Stopy na szerokość bioder i skręcamy.
Dobrze.
Rotacja biodra. Raz prawa, raz lewa strona. Tak jest. Wykorzystajmy tą pozycję na różne sposoby.
No i doskonale.
Jeszcze.
Spokojnie wracamy. I teraz połóżmy jedno kolano na krzesło. Mhm. Ustawcie kolana na jednej wysokości i robimy przysiad. Schodzimy w dół. O tak. Dobrze. Pracują nogi, pośladki. Jeszcze. Jeszcze chwilka. I teraz zatrzymamy się nisko. I wracamy. I jeszcze. Zatrzymaj. Wracamy. I jeszcze dwa razy. Dwie serie. Zatrzymaj. Wracamy. I jeszcze raz. Bardzo dobrze.
Kolejne Ćwiczenie. Wzmocnimy sobie nogi i pośladki. Siadamy na brzegu krzesełka, wyciągamy pośladki, tak żeby poczuć guzy kulszowe. Otwórzcie klatkę piersiową, stopy troszeczkę szerzej niż na szerokość bioder i będziemy wstawać i siadać na krzesełko, ale spróbujcie troszeczkę bardziej obciążyć pięty i zewnętrzną część stóp. Powinno być łatwiej. Próbujemy. Ramiona pomogą nam też w tym w ruchu. Delikatnie siadasz na krzesełko, tak żeby cały czas mięśnie były aktywne.
Czyli nie spadamy tak mocno w dół, prawda?
Wstań. Nie.
Cały czas.
Mhm. Delikatnie siadasz i cały czas masz mięśnie aktywne. Napinamy pośladki, jak jesteśmy w górze. I jeszcze chwila. Czujesz, Gosiu?
Oczywiście.
A, tak jest, góra. Ile jeszcze? Cztery razy. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. Jeszcze jeden raz. Nogi, pośladki się trochę napracowały. Wzmocnimy mięsień trójgłowy ramienia. Obręcz barkowa też będzie aktywna. Teraz tak, dłonie, palce dłoni skierowane do przodu. Otwarta klatka piersiowa. Ważne, żeby nie wisieć na barkach. Barki są aktywne. Biodra też nie są za daleko. Przybliżamy do krzesełka i uginamy łokcie w dół i w górę. Wdech i wydech.
Pamiętajcie, że możecie pracować w niewielkim zakresie ruchu.
Aha. Czym dalej odstawicie nogi, tym ta trudność będzie troszeczkę większa, tak? Jakbym teraz wyprostowała nogi, to to już jest ćwiczenie dla osób bardziej zaawansowanych. Także macie propozycję, macie wybór. Wracam do pierwszego ćwiczenia. Cztery razy. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. Jeszcze jeden raz. Jak tam?
Dobrze. Druga strona.
Druga strona.
Druga strona. Aktywnie. Sprawdźcie, czy to na pewno ta druga strona teraz pracuje. Wasze mięśnie to poczują. Wypychamy. Pamiętajcie, ugięta noga, na której stoimy, wyciągnięte boki ciała, kontrola ruchu.
Kontrola brzucha, kontrola odcinka lędźwiowego. Ma być bez ruchu, pracuje pośladek. <laughs>
Bardzo dobrze. Dołączymy teraz przeciwną rękę do nogi, która wykonuje ruch.
I też możesz pracować w swoim zakresie ruchu. Ja unoszę ramię do wysokości barku, z tego co widzę, Gosia w większym zakresie ruchu, zależy od tego, jak czujesz, jak się czujesz.
Ja troszeczkę wyżej. Aha, i dodamy teraz przeniesienie dłoni powyżej kolana pracującej nogi. Staramy się nacisnąć. O tak. O, chorujemy.
Słuchajcie, tutaj, tutaj naprawdę bardzo fajnie aktywujemy dodatkowo mięśnie brzucha. One są cały czas w tym ćwiczeniu aktywne, ale naciskając.
No dobrze, Asia, jeszcze cztery powtórzenia.
I zaraz rozprawimy się jeszcze z brzuchem.
A, okej.
A, to otworu. Asia, trudniejsza wersja na przedramionach. Tak? To samo. Nie zapadamy się, otwieramy klatkę i przyciągamy. Raz jedno, raz drugie kolano. Kontrolujesz brzuch, kontrolujesz ciało. Mhm. Nie unoś wysoko głowy. Spokojnie oddychaj. Jeszcze chwila. Jeszcze cztery razy. I co, Asiu, zaproponujesz nam?
Stopy na szerokość bioder i rotacja. Angażujemy trochę bardziej skośne mięśnie brzucha.
O, to się czuje.
O. <laughs> Jest moc. Jeszcze cztery, trzy, dwa.
Pięknie. Wracamy do przysiadów z kolanem na krześle. Ustawcie tylko kolana na jednej linii i zaczynamy przysiad. Schodzimy w dół i wracamy. Spokojnie. Jeszcze chwila. Jeszcze dwa powtórzenia. I teraz na chwilę zatrzymujemy się nisko i wracamy. Zatrzymujemy się nisko, wracamy. Zatrzymaj. Wróć i jeszcze jedna seria. Świetnie. To co? Ćwiczenia wzmacniające mamy za sobą.
Pora się rozciągać. Siadamy na brzegu krzesełka. Obejmujemy dłońmi boki krzesełka. Prawa noga prosta. Palce skieruj na siebie. Otwórz klatkę piersiową i klatką piersiową schodzisz w dół. Patrzysz w podłogę, staraj się nie zadzierać głowy.
Nic na siłę.
Tyle, ile możesz, tyle, ile możesz. Rozciągamy całą nogę z tyłu. Jeszcze, jeżeli możesz, wdech z wydechem, troszeczkę zejdź niżej. Aha. I rozluźnij plecy. Wdech i z wydechem. Kręg po kręgu zroluj się, rozluźnij. I zmiana, druga strona, palce skieruj na siebie. Otwórz klatkę piersiową i klatką piersiową schodzisz w dół. Jeszcze bardziej palce na siebie. Oddychaj. No przynajmniej dwadzieścia sekund wytrzymaj w tej pozycji i rozluźnij się. Wdech i z wydechem, kręg po kręgu. Aha. Ramiona przyciągnij prawe ramię bardziej w dół. Dociśnij do klatki piersiowej. Rozciągamy mięsień naramienny. Jeszcze chwila. Rozluźnij, druga strona.
Dociśnij tyle, ile możesz. I rozluźnij.
No i teraz trójgłowy. <laughs> Do góry unosimy. Pamiętaj, że możesz pracować w dużo mniejszym zakresie ruchu. Wyciągamy, wydłużamy. Jeszcze chwila. Rozluźnij i zmień stronę. Oddychaj.
I rozluźnij, skrzyżuj dłonie na kolanach i otwierasz raz prawe, raz lewe ramię. Przeciwległą dłonią możesz odepchnąć się od uda. Mobilizacja w odcinku piersiowym kręgosłupa. Zatrzymaj, otwórz. Kciuk skieruj do tyłu. Rozluźnij, druga strona. Rozluźnij jeszcze na koniec krążenia ramion. Głęboki wdech, wyciągnij się w górę. Wydech. I jeszcze raz wdech. Wydech i zapraszamy do treningów. Dziękujemy.